Po jakichś kanałach. Po pierwszym TeamSpeaku D S K K F siedzę na dwóch kanałach.
Nie.
Na kanale papieskim i na kanale YouTube'owym, a jeszcze na kanale Hassas. To są trzy kanały,
Tak, wiem, ale szczerze mówiąc, kiedy rozmawialiśmy na e, TeamSpeaku, byłeś milszy nieco do tej teraz sprawy, z tego co widzę, wypowiada się w bardzo perfekcyjny sposób w komentarzach oczywiście, które e, hejtują mnie za to, że ja... Wy...
e, które ty usunąłeś i które w ogóle nie miały ani słowa o tobie.
Aha.
Obejrzyj sobie archiwum livestreama, jak już je skoń- jak go skończę.
A, aha, no dobra, nie ma sprawy, ale jeżeli chodzi o to, czy ja to usuwałem, to szczerze mówiąc nie, ja tego nie usuwałem. Jeżeli dasz zgłoś jako spam, to samo się aktualnie to usuwa.
E, tak? Dobra, jest, tylko że moje komentarze nie ma jako spam, tylko że one nie istnieją.
A baba tak
Moje komentarze nie istnieją.
no bo jeżeli... Ale jeżeli zgłoszą to jako spam, to aktualnie, szczerze mówiąc, te wszystkie rzeczy się usuwają. Jeżeli zgłosisz to jako dislike'a, to po prostu on idzie na dół ze względu na negatywne oceny. Czy ty znasz się na YouTubie?
A czy ty się znasz na YouTubie? Ja pod moimi filmami mam wiele zgłoś, zgłoszonych jako spam reklam i tak dalej.
Myślisz, że się znam.
One się nie usuwają, je można usunąć jedynie ręcznie, a komentarze dislike'owane również zostają. Był e, pod filmikiem Pewdiego na przykład jakiś komentarz, który ma ponad dziesięć tysięcy dislike'ów, który hejtuje e, Pewdiego, nie jest usuwany. Zostaje nadal.
No to ja nie mam pojęcia, bo wie, jeżeli ty prowadzisz live'a, to ja to a cały czas nagrywam, żeby nie było, żeby dramy, że o Jezus, Dzięcioł usuwa komentarze, bo się boi, że go zhejtują. Ja mam to szczerze wyjebane. A to, co ty w tej...
To dla, skoro masz wyjebane, to dlatego zrobiłeś filmik o negatywie?
Nie, szczerze mówiąc, dlatego mam wyjebane, ponieważ ja mam coś do zarzucenia negatywowi, a tego nawet kurwa nie znasz. Rozumiesz? Według mnie jesteś zwykłym parapetem w tej chwili, bo robisz to wszystko na live streamie, nie możesz to załatwić, szczerze mówiąc, prywatnie, tylko wolisz się...
Ale ty to sam załatwiłeś publicznie, zrobiłeś filmik na YouTube, ja się publicznie wypowiadam, a ty mnie tutaj cały czas obrażasz teraz.
Ale ty to, ale ty robisz z tego kurwa taką wielką beczkę. Szczerze mówiąc, wiesz jaką jesteś osobą, ale zamknij
No ale to ty... Wait, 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 sam rzuciłeś filmik Projekt Negatyw, który teraz ma ponad dziesięć tysięcy wyświetleń mniej więcej, a mi zarzucasz to, że ja robię coś publicznie na livestreamie, na którym jest czterysta pięćdziesiąt osób, bo nie jest nigdzie zapowiedziany.
Wiesz co, sorry bardzo, ale to co ja zrobiłem, to jest tylko kurwa coś, po czym to nagle usunę, jak to cała sprawa ucichnie. A te twoje śmieszne, twórcze komentarze, które w ogóle piszesz, są też denne. Po co się, ale po co się wypowiadasz w rzeczy, o której tak naprawdę nie masz żadnego pojęcia?
Ale co było dennego w moim komentarzu?
Wytwarzacie sami wojnę, rozumiesz?
Aha, czyli o czym ja nie mam?
Ale wytworzycie sami wojny. Bany Kuwertes, kurwa. Negatyw Kamil Szajt, kurwa. Teraz będzie wojna dzięcioł negatyw, wesprze to Mandzio, wesprze to Multi, który robi z siebie dzieciaka, bo pisze takie kurwa komentarze. Ile on ma lat?
Dzięcioł, ja tobie powiem tak, że mi powiedz trzy rzeczy, co ja zrobiłem źle, że napisałem. Wymień mi trzy rzeczy chociaż, w których nie miałem racji tam.
Szczerze, nie czytałem tego, bo nagle to wszystko zleciało w dół pod spamem hejterów. Nie miałem nawet chwilki na przeczytanie, wystarczająco, że ktoś mi tam zacytował.
To dlaczego uważasz, że mój komentarz jest denny, skoro nawet go nie przeczytałeś?
Bo go, bo twierdzę, że denny po tym, jak ktoś mi na TeamSpeaku przeczytał twój komentarz w treści troszeczkę, bo zdążył coś tam wyczytać.
No i co w tym komentarzu było złego?
Jeżeli, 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 jeżeli nie, nie znasz się na całej sprawie, to po chuj się w ogóle wypowiadasz, człowieku, robisz siebie w tej chwili debila.
Ale ja tam zwrócił, ale ja na tym...
Jako, ale jako krowa robisz siebie debila.
Ej, człowieku, ale kurwa, poczekaj, ty mówisz, że ty w ogóle się tym nie przejmujesz, a ja widzę, że ty tutaj zaraz się rzucisz na monitor, rozwalisz go, jak, jak tutaj pokazywał nam Shogun, jak sobie radzić z hejterami, więc się troszeczkę uspokój, wypij sobie herbatkę czy coś, bo ci się to naprawdę przyda.
Ludzie ciebie będą popierali, bo są zaślepieni, rozumiesz to? Nie, po prostu... Nie, wiesz co, ja sobie zapalę fajeczkę i z po prostu tym całym żarkiem to skopsam twój ryj. Będzie prościej, dobra? Mistrzu Redstone'a. Bo szczerze, mu bo szczerze mówiąc, mogę ciebie teraz tutaj...
Dziękuję. Ale ty robisz świetną opinię o sobie, obra...
Mogę, ale zamknij się, kiedy ja do ciebie mówię, rozumiesz to?
Le... Ale wiesz co?
Ty w tej chwili milczysz, kurwa, kiedy ja do ciebie mówię. To, to się nazywa szacunek. Jeżeli tego nie masz, to znaczy, że jesteś zwykłą krową z jebanej stajni.
Ale ja sobie...
Więc zamknij się na chwilę, zamknij się na chwilę i posłuchaj, co mam ci do powiedzenia.
Wiesz, że ja sobie wrzucę tą rozmowę na YouTube'a.
Bo ja widzę, że ty to sobie robisz, kurwa, bekę, ludzie piszą sobie na live'ie, o, dzięcioł chuj, bo pójdą za tobą, bo są zaślepieni.
Proszę bardzo. A może dlatego, że to ty zachowujesz się jak bezmózgi debil i cymbał?
A może dlatego, że ty to wrzucisz na YouTube'a i to będzie taki, taki specjalny dram dla ciebie, że o Boże, ja kurwa zniszczyłem dzięcioła.
A może dlatego, że zachowujesz się po prostu jak debil, zamiast normalnie podyskutować na temat filmiku, tylko cały czas obrażasz.
Aha, aha, no to jeżeli chcesz normalnie podyskutować ze mną, to może wiesz co zrób? Wyłącz live'a, wyłącz jakiekolwiek w ogóle możliwe formy kontaktu z widzami i porozmawiajmy na spokojnie. Jeżeli ty nie potrafisz tak tego robić, ale nie przerywaj mi, kiedy ja do ciebie mówię, rozumiesz?
Ale to, to po cholerę ty chciałeś, żebym do ciebie zadzwonił i... Wiesz co, Dzięcioł, ja tobie powiem tak, że ja myślałem, bo ja sam o tobie kiedyś słyszałem, myślałem, że jesteś w miarę ogarniętym typem. Ja nawet chciałem do ciebie napisać, że coś z tobą nagrać, ale szczerze ci mówię, że ja bym z tobą chyba coś nagrał, to chyba byłaby moja naj... to by mój jeden z największych błędów na YouTubie, ponieważ ja już widzę, jaki ty jesteś.
Chyba zabrakło ci argumentów w tej chwili.
I ja mam tutaj argumenty, tylko problem jest taki, że przez tą pięć minut rozmowy i trzydzieści pięć sekund ty mnie jedynie obrażasz, żadnego argumentu nie wolno. Ja się nie zamierzam marnować ani sekundy rozmowy dłużej z tobą. Ja sobie tą rozmowę wrzucę na YouTube, niechaj ludzie piszą do tego projektu negatyw.
Nie ma sprawy, ale teraz ci powiem tak.
I ja tobie powiem tak, że mnie to nie obchodzi.
Teraz ja ci się wypowiem, ale nie przerywaj.
Cześć. Później sobie to wytnę, czy highlighta zrobię.